Rozlega się dzwon. Anielskie witanie ludziom głosi on. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Bernadka dziewczynka szła po drzewo w las, anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Modlitwę serdeczną szepczą usta jej, zdrowaś bądź Panienko, łaski na nas lej. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Pokornej mej prośbie odpowiedź swą daj. Kto jesteś, o Pani, przed nami nie taj. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Klęczącej Bernadce rzekła Pani tak, poczęciem niepokalanym jestem ja. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochane dzieci, witam wszystkich, którzy włączyli właśnie naszą modlitwę, aby teraz razem z dziećmi, za dzieci pomodlić się w tej naszej modlitwie wieczornej. Dzisiaj szczególnie prosimy o pokój na świecie, dlatego że papież tak bardzo nas o to prosi, abyśmy modlili się o pokój, bo bardzo go potrzeba. Módlmy się więc, rozpocznijmy znakiem krzyża. Prośmy Maryję, aby nam w tej modlitwie pomagała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Maryjo, Mamo i Królowo naszych rodzin, módl się za nami. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za cały ten dzisiejszy dzień. Uwielbiamy Cię. Dziękujemy Ci za rodziców. Dziękujemy za to, że mieliśmy dzisiaj co jeść, za to, że mamy gdzie spać, za to, że jest pokój w Polsce i w wielu krajach. Dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś tak blisko nas, że dajesz nam Maryję, że ona nas bardzo kocha. I dziękujemy Ci, że Ty jesteś z nami zawsze. Chcemy też przeprosić za wszystko, co tego dnia zasmuciło Ciebie albo naszych bliskich. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Prosimy Cię, Panie Jezu, pozostań z nami. Daj zdrowie chorym, pokój na świecie, chleb głodnym. Daj radość smutnym. Prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo dla tych, którzy podróżują w różnych miejscach, aby szczęśliwie dotarli do celu. Prosimy Cię, Panie Jezu, za zmarłych o życie wieczne dla nich. I niech Twoi aniołowie stróżowie czuwają nad nami.
Prosimy Cię, Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. I módlmy się też za naszych rodziców, by Józef i Maryja coraz bardziej pomagali im siebie kochać. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. I jeszcze za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. I na zakończenie naszej modlitwy przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. Bardzo się cieszę, że mogliśmy kolejny wieczór spędzić na naszej wspólnej, krótkiej modlitwie. Ale jutro, pamiętajcie, jest bardzo ważny dzień. Dzień, który nazywa się tak potocznie Boże Ciało, a jest to uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pana Jezusa. I Pan Jezus tego dnia będzie szedł razem z nami ulicami miast, miasteczek, wsi i bądźmy razem z Nim i prośmy Go, aby błogosławił wszystkim ludziom, którzy jutro będą Go widzieli na drogach, ulicach naszych miast i miasteczek i wsi. Bądźcie tam, dzieci, razem z waszymi rodzicami, bo Pan Jezus bardzo, bardzo będzie się z tego cieszył. A ja dziękuję wam za dzisiaj, życzę wam, żeby wam się całe niebo przyśniło i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.